Jasne pewnie 6%. O ile te warunki są? Nie wiem półtora metra. Koronawirus. O, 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 o. Koronawirus! Pierdol głupoty jakieś kurwa. Byle co kurwa. Proszę, nie Do faceta. Koronawirus? Proszę mnie zbliżać? Nie żartuję, Ja nie żartuję. Podjeżdżaj, podjeżdżaj Dzień dobry, koronawirus. Proszę tutaj odłożyć buciki. Proszę, proszę. Buciki odkładamy dezynfekcja. Buciki, tak? Tak. tak. Buciki i skarpetki. O kurka, bo. <laughs> Koronawirus, proszę tutaj dezynfekcja, odkładam. Pranie mózgu, pranie mózgu też możemy zrobić. Wszystko za darmo. Dobry? Dobry? Przepraszam, wie panie, może gdzie można kupić maski na koronawirusa? O, to ciężko, w aptece. No ale wszędzie byłem y, na... No nie, brakuje, brakuje. No wszędzie nie mam. W ręku, ma w ręku byłem. Co. Długo to będziecie? Tak, bo nie możemy wejść bez masy. Nie możemy wejść bez nie, masy. Mi o to chodzi, patrzcie, co naszego mojego małego, bo ja wyjdę na chwilę. Dobra. Ale nie ruszaj. Spokojanie, spokojanie. Ładny piesek. No ładny. Kochany pies A przepraszam mógłby się pan na chwilę zatrzymać, bo potrzebuję zobaczyć buty. Co załatwić? Proszę pokazać buty, bo tu jest strefa dezynfekcji. Gdzie jaka, No tu jest strefa dezynfekcji. No to no, jest dobrze. Bo ostatnim razem żeśmy znaleźli cząstki koronawirusa w sklepie. A jednak brudne buty. <śmienny> Nie no żart Zadziałaliście? <śmienny> ukryta kamera. Ale chciałem wam powiedzieć, że Ja mam, ja mam słuchę dezynfekcję ja A tu p... jest ukryta kamera no, my, film to... my film nagrywamy na My film nagrywamy na YouTube'a Fajnie, że nagrywa Ciebie moja dezynfekcja, to tutaj zamiast wypić, to spirit jest to wlany. no, I Ty chcesz, żebym Ja, ja się tak zapytam, zna Pan może taką chorobę, jak koronawirus? To znaczy, wiesz, ja w tyle przybyłem, że dużo chorób znam, ja. nawet, na... o których nie słyszałeś, do no, nie? Znaczy, ta koronawirus to jest koronawirus. No, ale jest, widzisz, ludzie umierają. 3% ludzi ale dużo więcej ludzi umarło na grypę nie chyba nie tak wpadnie na ospę proszę mi a co to jest zagraniczne z przemytu? ukraińskie ukraińskie o przepraszam a może gdzie można kupić te maski? Nie, nie mam pojęcia, naprawdę nie wiem. A nie jakie? Może się A, no właśnie nie ma, jakiś taki płyny dorosł. <laughs> <laughs> Dzień dobry, jestem Czarodzień, odejka od za darmo Jest pani za to na czy nie? Ja wiem to, jest pani zachęca... Tyk... Tyk, ta O Oje, baby, triple